Ostródzka Młodzieżownia stale prężnie działa i przyciąga młodych ludzi. Mimo wakacji zainteresowanie tym miejscem nie słabnie, bo jest tu co robić.
Ludzie przychodzą, młodzież przychodzi, nowe osoby, również te same grupki osób przychodzą, ponieważ czują się tutaj dobrze. Jest to nasze miejsce młodzieży. Lubimy tu wracać.
Można tu odpocząć, a co najważniejsze, integrować się z innymi. W czwartek 17 lipca ostródzka młodzież zmierzyła się z grą Tajemnica Wieży Zegarowej, która wystawia na próbę intuicję i spryt uczestników.
Gra, w którą dzisiaj gramy, jest grą dedukcyjną. Polega na odkryciu, kto jest demonem i kto kolejno likwiduje kolejnych mieszkańców wioski. A z kolei zadaniem demona jest doprowadzić do tego, żeby został sam z jednym z graczy. Wtedy gra się kończy i zło niestety bądź stety wygrywa.
W to lato będzie się tu jeszcze działo. Przekrój organizowanych wydarzeń jest duży, tak że każdy znajdzie coś dla siebie.
W te wakacje w młodzieżowni możemy spodziewać się naprawdę wielu aktywności, między innymi oczywiście naszych działań plastycznych, które są tutaj, działamy od samego rozpoczęcia. Możemy też się spodziewać turnieju tenisa stołowego o Puchar Burmistrza.
Ostródzka Młodzieżownia to miejsce, które pokazuje, że wakacje w mieście nie muszą być nudne. To tu młodzi ludzie mają przestrzeń do spotkań i wspólnej zabawy. Przed nimi jeszcze wiele aktywności, dlatego warto śledzić ofertę młodzieżowni.